W Muzeum w Łowiczu odbywa się dzisiaj konferencja pod hasłem Recepta na aktywność, a przed nami kolejne ciekawe panele wykładowe. Chciałam zapytać, jaki będzie temat Pana wystąpienia, co będzie Pan proponował naszym łowickim seniorom?
Dzień dobry, Igor Marczak, prezes Fundacji Senior Up. Od kilku lat jako fundacja, ale również jako firma Senior Up przygotowujemy raport o potrzebach seniorów w Polsce. No i w tym roku przygotowujemy się oczywiście do kolejnej edycji, więc jesteśmy w trakcie zbierania ankiet od naszych polskich seniorów. Oczywiście zamierzam również te ankiety zebrać od seniorów, którzy przyszli na dzisiejsze spotkanie. Natomiast na to, na, w trakcie mojego wystąpienia troszkę opowiem o tym raporcie seniorom, dlaczego to robimy, jakie są wyniki. Myślę, że dla niektórych będą bardzo zaskakujące, dlatego że w, do tej, w dotychczasowych edycjach zbijamy ze sobą dwa punkty widzenia, czyli seniorów jako osoby, które potrzebują pomocy, względnie jej nie potrzebują, jeśli tego nie deklarują, oraz osób, które takiej pomocy mogą udzielać. I z tego wychodzą bardzo ciekawe wnioski, wypływają. Raport jest komentowany przez wielu ekspertów, którzy zajmują się dziedziną senioralną. Również patronują nam łódzkie uczelnie. Więc myślę, że sam raport ma dość ciekawy wydźwięk społeczny i dużą wartość.
Myślę, że sam dokument jest bardzo obszerny i wnioski z tych badań również, ale czy mógłby Pan chociaż nadmienić, jakie są te podstawowe potrzeby seniorów współczesnych?
Z naszych badań dotychczasowych wynika, że polski senior oczywiście ma problem ze służbą zdrowia. Niestety z roku na rok ubożeje, ale to, co jest bardzo istotne, to boi się i, i ma problem z tym, żeby prosić o pomoc, jeżeli jej potrzebuje. I to w każdym wymiarze. Mówimy tutaj o pomocy finansowej, czy też po prostu o obecności drugiego człowieka. I tutaj też właśnie kolejna bardzo ciekawa rzecz. rzecz. Mówimy o takim problemie osamotnienia osób starszych i to bardzo mocno wybrzmiewa w, we wnioskach w naszym raporcie.
To bardzo ciekawe, co Pan mówi i zdecydowanie warto wysłuchać całego wykładu, na który zapraszamy. No właśnie mniej więcej o której godzinie?
Myślę, że gdzieś koło godziny trzynastej trzydzieści.
Zapraszamy do wysłuchania wykładu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.